Cześć kochani, dzisiaj jest niedziela. E, pogoda jaka jest, taka jest. Najlepiej to pod kocyk. Dobry filmik, kawka, ale jest godzina czwarta, znaczy dokładnie szesnasta, nie czwarta, czwarta jest w nocy.
A my jedziemy.
I stwierdziliśmy tak, że... Chciałem powiedzieć dziewczyny, no sorry. Nie obraź się, Mariusz.
O!
A my, Niko, Nikola z Waneską jadą na rolkach, znaczy na Nikola na wrotkach. Mariusz też na rolkach, Amelii się nic nie chce, zobaczcie no.
Mi zimno! I oglądam coś.
Dobra, Nikola, Amelia coś ogląda, ale najlepsze co będzie, najlepsze co będzie, po gwóźdź programu tego, tego vloga, to co, Gabi?
Gwóźdź programu.
Powinnam dzisiaj niedziela leżeć sobie na kanapie i odpoczywać. Ale cóż, Adam mnie wyciąga, żeby autem jechać.
No.
Po tylu latach <laughs> nie
Mnie się...
Po dwudziestu.
jeżdżenia autem.
Nie, jeździła, jeździła.
Nie, ja w Warszawie jeździłam autem.
Znaczy Gabi miała troszeczkę próbę, jak kupiliśmy tego Mitsubishi, troszeczkę tutaj po parkingu na górze, tak do przodu, do tyłu.
Ale tyle lat nie jeździłam, to się boję.
Ale wiadomo, to są dookoła samochody, no
Jejku.
A to jest automat, nie?
i to nie jest. A, no i po pierwsze to, dlatego kupiłem taki samochód, żeby zaczęła Gabi jeździć.
No ile już? piętnaście?
Bo z taką, ze zwykłą skrzynią biegu,
To co, zostaje?
Halo!
to wiadomo jak to jest po dłuższej przerwie. A tutaj to jest, normalnie to jest
Dobra, ja muszę to, muszę dokumenty.
Cześć!
nic. No zobaczymy. To chodźcie z nami, bierzcie yy, kawkę, zaszykujcie dobre ciasteczka i jedziemy podziwiać jak Gabi <laughs> i jak wyjdzie i jak Gabi będzie jeździła.
Babcia wyjdzie.
Dobra, masz prawo jazdy?
Mam.
Dobra, ja buty zakładam i spadamy. Siedzimy wszyscy w samochodzie. Gabi tryska energią po prostu, nie może, już chciała mi kierownicę wyrwać.
Głupoty gadasz.
Ale jedziemy teraz oczywiście na taki parking. Były, tam był Real, teraz jest Kaufland, tam koło A czterdzieści, tam jest duży placyk.
Placyk!
Plac.
Plac.
No parking, no. Plac.
Wielki.
No, jest, powinny, powinno wystarczyć dla Gabi.
To powinien.
Dobra, jak coś meldujemy się już na miejscu. Hej. My jesteśmy już na miejscu. Właśnie to jest ten placyk, parking. Tu jest Kaufland. Tu jest Kaufland, dzieciaki tu sobie będą jeździć, bo zobaczcie, tu jest fajny asfalcik.
Kałużce.
Tu jest czterdziestka, tam w stronę Essen, a w tamtą stronę do Dortmundu na przykład, albo do centrum Bochum. Pogoda, widzicie jaka jest, więc Gabi będzie takim samochodzikiem sobie dzisiaj jeździć. On, on, on jest <laughs> za darmo.
Za darmo.
To jest e, w skrzyni automatycznej C V T, bezstopniowa.
Więc jeździ się jak meleksem. No nic. To na tyle. Zaraz będziemy nagrywać, jak Gabi startuje. My mamy... No mam nadzieję, że ten placyk wystarczy. I, a Gabi sobie już ustawiła fotel. No w tym Mitsubishi, no ogólnie w Mitsubishi nie ma tego, że nie ma pamię pamięciówek takich, jak w automatycznych tych fotelach, elektrycznych fotelach. Bo tak ja bym miał jedynkę, Gabi dwójkę i sobie tylko przełączamy i automatycznie fotel się już ustawia. Tak to ja będę wsiadał, może wolniej będę mówił.
Mhm.
Ja będę wsiadał, też muszę sobie już ustawić pod siebie. No ale Gabi sobie już ustawiła, tak?
No, no, ustawiłam sobie, no.
No, więc ja siadam z drugiej strony. I, i to jest to, Gabi ma prawo jazdy. No, żeby nie było tak, że my tu kombinujemy, bo nie wolno w Niemczech bez prawa jazdy nawet na takim tym.
Nie, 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 nie. Ma sprawa jazda jeździ.
To nie jest tak jak Polska, no nie? Gabi ma prawo jazdy, tylko sobie musi pod... przypomnieć.
O, już dawno nie jeździłam. Boże, ile jest?
No.
dwanaście lat? Więcej.
Więcej, więcej.
Więcej.
Od fa jak Fabią stuczkę mieliśmy wtedy na Mazurach.
Tak, to Boże, nie wiem ile to było, ale wiem, że bardzo dawno.
No jest długo. Dobra, to jest tu żona filozofia, to jest automat C V T, skrzynia bez, bezstopniowa.
Boże. To strasznie duże, jak patrzę, co pomyślę, taki on długi.
Nie patrz, nie patrz, ale ci mówię, czym większym, tym się lepiej jeździ.
No zobacz.
Prawda? Dajcie łapkę, jak, jak dobrze mówię. Czym większy, tym lepiej się jeździ. Ja wiem, bo jeżdżę ciężarówkami, więc... Dobra, ja siadam z boku i ruszamy. No i zobaczcie, jeździmy ile? Z dziesięć minut.
Nie, pięć minut.
pięć minut.
Kółeczko zrobiło.
Zrobiliśmy, zrobiliśmy rundkę. Zobaczcie, jaka pogoda. A zobaczcie, mieliśmy już pierwszą kontrolę. Więc zobaczcie, to co mówiłem, jest zakaz.
Tak.
Gabi pokazała prawo jazdy, ja powiedziałem, że żona dawno nie jeździła, znaczy mało jeździła. No sprawdzili tylko, czy, to, czy to jest nasz samochód? Uff. Chyba założę szkółkę jazdy. <laughs> No, więc widzicie, przed chwilą byli, powiedzieliśmy, że akurat mówiłem to, co mówiłem, że mówiłem na... Bo mamy kanał na YouTube, na, e, kanał na YouTube i właśnie to mówiłem parę minut wcześniej. No ale pogoda nas trochę denerwuje, bo Gabi trochę, Gabi się trochę stresuje, ale
Deszcz pada. No, na sam, na sam, nie, powiem ci, że tak, ale muszę jeszcze wyczuć, muszę wyczuć, tak, tak.
wyczuć samochód.
A jeszcze denerwuje mnie, że deszcz pada i muszę non stop tymi.
Ale to dobrze, w trudnych warunkach lepiej się człowiek uczy. Będzie słoneczko świeciło, to będzie dla ciebie bajka. No nic, to startujemy. Jeszcze, jeszcze nie nagrywamy, żeby Gabi ogarnęła temat samochodu.
Dobra. Dobra.
No, zobaczymy teraz. No, jeździmy. Nie chciałem Gabi stresować, że od razu. Gabi sobie jeździ. Wiadomo, dzisiaj pierwszy dzień, pierwsza lekcja. I co mówisz? Fajnie w automat.
No, to jest plus, kurczę, że to nie trzeba w ogóle ten, yy, o zmianie biegów, tak, to jest,
Myśleć o zmianie biegów. Chodzi tylko patrzeć trzeba, co się dzieje przed samochodem. I już mówiłem, skręcasz w lewo, automatycznie lusterko w lewe.
to jest,
Skręcasz w prawo, automatycznie lusterko w prawo, no nie? I kontrola tylnego lusterka. Znaczy lusterka wstecznego tak zwanego.
No i tak Gabi jeździ. Odbijaj już, odbijaj, bo będę miał próg do roboty.
Nie martw się, już widzę.
<laughs> Widzisz.
Pewnie, że widzę.
Dobra. Jeszcze chcemy zrobić rundkę koło, dookoła tego Kauflanda, bo to jest też fajnie.
A ja... Tylko no ja to zawsze się boję tyłem właśnie. Tyłem parkowanie.
Na razie... Dobra, spokojnie.
Ale to zawsze miałam, nawet jak prawo jazdy zdawałam, to, to pierwsze oblałam to kopertę właśnie, to jest dla mnie...
Ale wtedy w tamtych czasach nie było kamer cofania, czujników. Teraz jak źle będziesz jechać, to będzie pi, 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 pi i kamerka.
No to fakt, jak widzę, jak ty parkujesz.
No, tylko ja to wyłączam, bo mi te czujniki niepotrzebne. No chyba że będzie ciemno, jak gdzieś tam komuś nie będzie nic widać, ale fakt, że te, te wsteczne światełko to jest tylko jedno i to wiadomo, nie daje dużego pola widzenia. Więc dobrze, że są te kamerki. No nic, widzicie, jak Gabi sobie jeździ już. Coraz szybciej.
Ja chcę tak sobie sprawdzić, jak, jak wiesz, później przy hamowaniu, no tak.
No. Jaka reakcja hamowania? No, trzeba wyczuć samochód.
To spróbuję w drugą stronę.
Ja też jak się przesiadam w nowy samochód, znaczy w nowy, no, w inny samochód może tak, to ten, to też muszę wyczuć inaczej sprzęgło, znaczy sprzęgło nie, no większość już samochodów jest w automacie, no ale inaczej gaz chodzi, inaczej hamulec, inny skręt, no, więc, no, dziewczyny to Vanessa, Nikola, a Mariusz tam na końcu jest.
Teraz przynajmniej pada, bo padało przez pewien czas.
No, dobrze przestało. Oni sobie tu jeżdżą. Oni tu jeżdżą, my sobie tu jeździmy. A tam pociąg na górze akurat. Więc taki fajny vlog dzisiaj. No i za tydzień, jak nic nie będzie, jak będzie pogoda w miarę, w miarę, to znów sobie, tak, Gabi?
No.
No, bo to lepiej, jak już się zaczęło.
Jak już, jak już bym za zaczęła, to już bym tak chciała.
No. Więc lepiej re mieć rezerwowego kierowcę, bo wiecie, jak wracamy z imprezy, to różnie bywa, nie? I lepiej...
A, dużo imprezujesz, tak? My imprezujemy.
Ja wiesz, teraz się zacznie, no, mam kolegę.
<laughs> A nas w roku.
No, więc... No to jest tak, jak jest. No i widzicie. Fajnie się jeździ. Nawet, nawet tak wolno jeździ, że bateria nawet się nie zużywa. Więc fajnie. Dobra, a teraz powinno się tak zatrzymać, jakbyś dojeżdżała do pasów, w lewo, w prawo i ruszasz.
No to kurczę, nawet gazu nie muszę dawać.
Nie, bo puszczasz, puszczasz to automatycznie.
Sam lekko jedzie.
To jest właśnie plus automatu i jeszcze to jest to, co Gabi ma za taką swoją traumę, z, można powiedzieć, z dzieciństwa, pod górkę ruszać.
O Jezu, no totalnie.
To chyba większość ludzi ma pod górkę.
Ja pamiętam, mama zawsze się bała, jak <laughs> pod górkę miałam wjeżdżać.
<laughs> Teściowa, teściowa.
Znaczy teściowa, no. Jak jechaliśmy, pamiętam, z Warszawy na Mazury i na, w Pułtusku chyba.
Mm. No, w Pułtusku tam.
<laughs> Jak tam było właśnie.
No, mama se przypomni.
To mama się bała, <laughs> mama się bała.
Mama, dopiero się przesiedliśmy, mama odetchnęła ulgą, Adaś zaczął kierować.
<laughs>
Jak na złość wtedy w Pułtusku korek był, bo zawsze nie było.
Tak, ojej.
Zawsze by... O, już. Odpoczywają. A i tak spędzamy sobie niedzielne popołudnie. Jest godzina szesnasta pięćdziesiąt. To co, robimy rundkę koło Kauflanda?
No, możemy.
To co robimy? Do... Aha, dobra, to jeszcze...
Czekaj, to już tu skręcę, tylko nie wiem, gdzie mam wyjechać, żeby...
No tu, na ten tam.
Na ten, to czekaj, może od...
To zrób jeszcze rundkę dookoła.
A, tam po prostu tak pojechać, okej.
Nie, no tutaj, tu zaraz.
A, tutaj, okej.
Tu, przecież to jest taki, to nie jest tir.
Okej.
To prawie w miejscu zawraca, jest bardzo... Mitsubishi ma bardzo dobry ten...
Mhm. Dobra.
E, skręt. No i prostuj i...
Mhm.
Dobra, no powiedzmy, że tu jest wyjazd. No.
To nie jest wyjazd, wiem o tym, dobra.
No ale dobra. <laughs> No i w lewo, w prawo, skręcamy, skręcamy w I dobra, już puszczamy, już puszczamy.
No ja wiem.
Dobra, ja ci tylko mówię. Pierwsza lekcja.
Ja też, ja też czuję, nie martw się.
Pierwsza lekcja to wiadomo. No i dobra.
O, auto jedzie.
Nie bój się, on jedzie tam. To jest jednokierunkowo.
<laughs> Dobra, spoko.
Masz napisane Einbahnstraße. No, bo tam...
Wiesz, na początku jak będę z tobą jeździła, też będzie mi troszkę raźniej, zanim ja sama zacznę e, jeździć.
No, to zaraz w krawężnik tu wyjdziesz. Musisz kontrolować. No i kieruneczek w lewo. No, Gabi musi wyczuć tą szerokość, tą, ten gabaryt tego samochodu. Dobra, bo będzie...
No bo jest większy.
No...
Duży jest. On chyba większy niż Toyota, nie?
No szerszy jest. Znaczy taki, no bardziej taki zbudowany. Dobra, no to my sobie jedziemy. Za chwilę się włączymy. Gabi mi pozwala nagrywać już. <laughs> Jest dobrze. <laughs> Już, no i to jak mówimy, jedziemy, objeżdżamy ten Kaufland. Teraz zmiana będzie pasa, bo tu taki ala pas. Na razie to jest jedno, dwu, nie ma pasa, ale tu się robi pas. No i objedziemy tą stację benzynową. Prędkość jest dwadzieścia na godzinę, wiadomo. Po parkingu się szybko nie jeździ dwadzieścia, trzydzieści. Ale chodzi o to, żeby Gabi wyczuła ten samochód bezstresowo. No i dobry pomysł w niedzielę. Nie ma, nic się nie dzieje. Pierwsza kontrola Gabi była <laughs> za kierownicą. No, jak wszystko jest ok, to nie ma się co stresować. Kontrola policji. Jeszcze nic nie piliśmy, panie władzo. No, i...
No, zrobimy rundkę i zabieramy dzieciaki. Już się, ja przysiadam. Jeszcze Gabi za tydzień znów będzie jechała. No nie po to robiła prawo jazdy, żeby się kurzyło, no nie? Ale co powiesz na temat tak skrzyni biegu i...
Jezu, jest różnica i to jaka duża. Ojej, że nie muszę myśleć, że to muszę <laughs> na te biegi przerzucać, tylko skupiam się rzeczywiście na jeździe.
Mm. No. I luz blues.
Ta lewa ręka, noga praktycznie nie...
Może zostać ją w domu.
Tylko wszystko prawą e, nogą się operuje.
No, prawa ręka, prawa noga, no. Jest hamulec, gaz, hamulec, gaz. Nic nie jedzie, lusterko spojrzane.
Tak, sprawdzone jest.
To trzeba już mieć nawyk. I jedziemy odbierać dzieciaki, bo się najeździły. A picia w sumie nie wzięliśmy.
No nie, to tylko na chwilkę jechaliśmy.
No, dobra, pojedź trochę dalej.
Dobra. Już przyjadę tutaj.
Tylko zatrzyma, zatrzyma się, zatrzyma się, widzisz, bo tu pieszy. Prosimy, prosimy. No, czemu? O.
A staruszek jedzie, Jezu.
O.
Jejku, to są.
Autobus sanatorium chyba przyjechał. <laughs> O. Denerwują, denerwują. Dobra. Aś ta młodzież.
No i co?
No i dobra, no i tu sobie zaparkuj.
I zaparkuję.
No, zmieści się? O, może się zmieścisz nawet. Odbijaj, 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 odbijaj już.
Widzisz?
Za... Musisz.
Jest, udało mi się.
No, dobra i...
<laughs>
Jeszcze sobie... Dobra, no i...
No i teraz czekaj, to było, jak to było?
I tak. Musisz ręczny, zaciągasz. Nie, nie, naci- nie naciskasz.
A, nie naciskam. A, tak?
O, tak.
E, jak to było?
P, P. Tylko P wciskasz.
A, tak było? I tu.
I power wyłączasz.
Aha.
I vertigo.
To wszystko.
Wszystko. Pasy odepnij.
<laughs>
To już publiczność jest. I jak? Pierwsza godzina jazdy.
Powiem ci, myślałam, że gorzej będzie.
No mówię.
Myślałam, że gorzej będzie, ale... No później zobaczymy, jak będę przy...
Za tydzień. No jestem.
A czyli za tydzień, ale nie, później jak przy auta będą jeździć, to też jest e, inaczej.
A, to to jest jeszcze, wiesz, to jest jeszcze daleko.
Mm.
To przynajmniej gdzieś z dwadzieścia razy musisz sobie pojeździć. Przynajmniej z dziesięć razy.
I co, Gabi?
Zobacz, jak mi biały palec e, biały się zrobił.
Od trzymania!
Aha.
Nie, to nie jest od trzymania.
Nie, nie, a zobacz.
Chyba że wysoko kierownicę trzymasz.
I nie, i tutaj też, ale czasami tak mam i właśnie nie ma od czego to jest. I to drętwieje mi, ten właśnie ta część.
Widzicie? Ten paluszek, o, ta końcówka taka biała się zrobiła i to.
No i tu, i tu też. Ale co, co jakiś czas tak mam, właśnie nie wiem, już dawno nie miałam, tak?
Możecie. Więc, więc jak do, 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 jakby dosiedzieliście się do końca tego vlogu, to powiedzcie, co Gabi tam z palcami ma.
I teraz nie wiem. Nie wiem, co to jest. Bo musiała, bo musiała do lekarza iść i się
Czekamy na komentarze.
No.
zapytać. Już dawno nie miałam tak.
Tak.
Najlepiej do lekarza.
Tak mi drętwieje to właśnie.
Dobra, bo i oni już chyba zmęczeni są i zimno już.
No.
No.
Dobra, to kończymy.
Kończymy tego vloga. Podnoś klapę.
Tylko raz się wywaliłem. Tam.
Tak?
Bo tam jest ten, ten uskok.
Jak mamy?
Jej, no pociągaj.
Fajnie.
A jest wyłączony ten.
No to, czego Maciek?
Dobra, to co Gabi? Kończymy.
No chyba tak.
No, taki chyba króciutki.
Ale fajnie było. Także widzisz, Monia, posłuchałam ci Jaga. <laughs> Ruszyłam się dzisiaj trochę.
Ruszyła się w końcu. No, pomimo, że pogoda taka jest, taka jest. No ale dobrze, przestało padać przynajmniej. To dawajcie łapki dla Gabi, żeby była motywacja za tydzień.
Ty musisz usiąść, to poczekaj, ja szybko zrobię i będziesz mogła.
Nara. Pa.
I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. My heart, it beats like a drum, let it drum just to numb my mind. It should have been me, I hope you can see.